Siemano, siemano, Mexicano. Już zacząłem szaleć powoli. Powoli zacząłem szaleć, kurwa. Ja pierdolę, ja nie wiem, gdzie ja wylądowałem teraz, słuchajcie. Patrzcie na moją rękę. To jest ręka Mexicano. To są drastyczne sceny, więc... <laughs> A to jest to, co ze mnie popłynęło. To naprawdę, już mówię wam, to moja krew. Moja krew, to wszystko. Oprócz tego mam kilka wozów. Nie wiem jak się, ja nie wiem, jak ja mam się umyć, kurwa, wiecie? Nie wiem, nie wiem. To nie jest rysowane. To jest naprawdę moja krew. Nie wiem, jak ja mam się umyć, kurwa, bo nie wiem, gdzie jest, kurwa, umywalnia. Nie mam pojęcia zielonego, słuchajcie. <laughs> Mam, kurwa. A, ja na sorze siedzę. <laughs> Już wiem gdzie. Tam, gdzie Mario. <laughs> Już wiem gdzie. Ściągnęli mnie. Tak zaczęło się moje imprezowanie, że kurwa, że zszedłem na SOR. Ale patrzcie, ile mojej krwi. Ile mojej krwi tutaj jest. Ja byłem podpięty pod kurwa, pod ten, pod jakiś chuj wie co. Pod to. O, tutaj. O, tutaj. Pod takie coś. Był luzik. No, chociaż niewygodnie było. No. Jak się odpiąłem, bo sam się odpiąłem. <laughs> Mam wyjebane na nich. Sam się odpiąłem, no to trochę kurwa juchy poleciało. Żeby to zajrzeć tutaj o nawet, żeby było, że to prawda. Szacun Meksykanu jest jeden i chuj. Się odpiąłem sam, kurwa. Odpiąłem się i chuj. Nie wiem, o kurwa, nie wiem po co te schodki. Ja w ogóle nie wiem, kurwa, co ja tu robię. Musiałem być dobrze najebany. No ale dzisiaj są moje urodziny. Wasze zdrowie, kurwa. Chłopaki i dziewczyny, kurwa. Trochę w złych klimatach, <laughs> ale w złych klimatach, ale życzę wam wszystkiego najlepszego i dla siebie również. Dnia dobrego. Ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Kurwa, chyba na sorze. Może i SOR, no SOR. Na sorze. A co ja tu kurwa robię, to ja nie wiem. <laughs> Bo, uwaga, nie wiem, co ja tutaj robię w ogóle, kurde. Pojęcia zielonego nie mam. Wiem, że tylko kurwa kupę juchy poleciało. Jak widzicie. Kupę juchy poleciało i nie wiem, co ja robię. Łeb nie obity, nic się nie stało.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ręka mnie tylko boli. Żyła mnie boli. Po tym żyła mnie boli. Po wbijaniu od tego. Odpiąłem się sam, kurwa. O kurwa, jak oni głęboko wbijają, kurwa. Niech cię chuj, wyjąć to ją w pizdu, to kurwa. To trzeba się za... O Jezus, to trzeba się, to naprawdę trzeba mieć, kurwa, jaja, żeby to wyciągać samemu. No, ale wyjąłem, no dlatego i tyle juchy poleciało. Ale to nic, żyję, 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 więc jestem. Teraz idziemy się wylać. Idziemy się wylać i pójdziemy spać. No, trzymajcie się.